No i dobra. Temat tego odcinka. Sprawa, yy, no, że tak powiem, akcji związanej z yy, tymi całymi problemami, yy, jakimiś anomaliami, jak to niektórzy mówią, nieprawidło- nieprawidłowościami yy, z, w sprawie wyborów, tak? Jak były yy, te głosy liczone yy, i co tam się w tych komisjach działo. Na początku miałem do tego podejście, że no spoko, nic takiego się nie dzieje, bo matematycznie jakby no to nie ma dużego znaczenia, jakby niech sobie tam spłyną te wszystkie papierki, te protesty wyborcze do Sądu Najwyższego i po robocie, i de facto po robocie. No ale niestety, no niestety pan Roman Giertych sobie zrobił no wspaniały, bym powiedział, po prostu marsz na Twitterze, który trwał tak z półtora tygodnia. No i przez te półtora tygodnia sobie gadali różni eksperci w różnych studiach, no różni politycy się zaczęli pod to podpinać i ja nagle sobie włączam pewnego dnia, już nie wiem ile dni temu, debatę Gozdyry o dwudziestej.
I teraz jedni będą w takim razie
Co pan opowiada?
Tak to...
mówić, że najpierw były nieprawidłowości w
Co pan opowiada?
Ta, niech pan już tutaj nie, teatralnie nie udaje.
komisjach, a drudzy, że samorządy, że samorządy, że samorządy po prostu nie szanują worków z głosami.
Tak to wygląda. Tak to wygląda. Tak, tak to do, pani redaktor, dokładnie tak to wyglądało w bastionie Koalicji Obywatelskiej, czyli w rządzie, gdzie, gdzie, tam gdzie zasiada pani prezydent Hanna Zdanowska z P O.
One leżą to tu, to tam w sumie. Super.
Dokładnie tak. Tak to wyglądało.
Ciekawe, jak to wyglądało w innych bastionach.
Byłem załamany jako, jako doktorant, jako doktorant na
Zgłosił to pan? A zgłosił
No właśnie,
Wydziale Prawa i
to pan?
właśnie.
Zgłosił
A jakie
Administracji byłem tym
to pan?
działania pan
załamany.
Te działania zgłosił pan?
podjął jako wiceprzewodniczący komisji? Jakie
Się nagle okazuje, że to w ogóle jest brane niesamowicie na serio, tak? Że to jest naprawdę, no, to się przerodziło w coś poważnego, czego ja się nie spodziewałem i mnie to poniekąd zszokowało, szczególnie patrząc na to, w jaki sposób polityk PiSu i polityk Platformy Obywatelskiej ze sobą rozmawiali, tak? Jakby nie, nie wiem, czy w sumie ten polityk był Platformy, bo może po prostu był Koalicji Obywatelskiej, no bo tam jest tyle tych partyjek, że nie chcę, nie chcę w razie czego jakby kogoś przypisać tam, gdzie nie trzeba, więc jakby po prostu był to polityk wywodzący się z tamtego grona.
miałem podejście i, i, i mam <laughs> nadal do tej sprawy jak Jan Rokita.
Kiedy podjąłem decyzję o tym, żeby coś powiedzieć na ten temat, bo się nie odzywałem w tej sprawie, i kiedy zaczął się, kiedy zaczęła mnie sprawa rzeczywiście gnębić. No jak przeczytałem w sondaż opinii publicznej przez porządny ośrodek badania opinii publicznej zrobiony, S W Research dla Rzeczpospolitej parę dni temu, czterdzieści dziewięć procent Polaków, poprawnie zrobiony sondaż na dużej próbie ośmiusetosobowej, sprawdziłem jeszcze metodologię, czy to nie jest jakieś, jakaś chucpa, ale nie. czterdzieści dziewięć procent uważa, że trzeba ponownie, Polaków uważa wtedy wedle tego sondażu, że trzeba liczyć głosy ponownie, a trzydzieści dziewięć procent, że nie. Czyli to jest tak, że niby nic się nie stało, nie ma żadnych przesłanek, nie ma żadnych dowodów, ale połowa Polaków uważa, że trzeba ponownie liczyć wybory, czyli nie tylko zwolennicy Platformy, nie tylko, e, nie tylko tuskofanatycy, prawda? Gdyby to byli tam, nie wiem, dziesięć procent tuskofanatyków, pal licho, nie ma to żadnego znaczenia, ale jak w demokracji zaczyna czterdzieści dziewięć procent ludzi coś uważać, to znaczy, że coś zrobiono skutecznie, tak? To znaczy, że posiano w umysłach ludzkich jakiś zamęt. Bardzo w demokracji rzecz o potencjalnie olbrzymich konsekwencjach.
Czyli, że no właśnie na początku tak jakby niech sobie politycy robią co chcą, jakby i tak słyszę od ekspertów, których sobie cenię, że jakby nie ma, nie ma czego się obawiać, bo to po prostu to ani się jakoś szczególnie nie wyróżnia w porównaniu do poprzednich lat, no a, ani matematycznie jakby to nie zmienia wyniku wyborów, więc jakby luz blues. Ale no kiedy zobaczyłem, że naprawdę duża ilość naszego społeczeństwa się tym przejęła i jakby domaga się, no na skutek właśnie późnej, późniejszej gadaniny różnych polityków też poważnych jak Donald Tusk, no niestety, ale zaczęli się ludzie domagać ponownego przeliczenia wszystkich głosów, a nie tylko tych znajdujących się w konkretnych komisjach, tak, w których te nieprawidłowości wykryto. No, co jest wielką szkodą, bo jakby no, otwiera tą potężną furteczkę dla naszych polityków, którzy lubią takie furteczki i nie bez powodu medialnie. Tak pchają tą sprawę, chociaż może sobie strzelą w stopę, ale to jeszcze o tym tutaj powiem. Ale no jakby to daje niesamowicie groźną, niebezpieczną furteczkę politykom, aby na przestrzeni następnych po prostu lat No, takie rzeczy ciągnąć. Ja nie kojarzę, żeby takie coś występowało w tak dużej skali w mediach, od kiedy ja jakby jestem bardziej świadomy tego, co się dzieje w naszym kraju i, i w naszej polityce.
Polska demokracja od osiemdziesiątego dziewiątego roku, chwalić Boga, ma już prawie cztery dekady. Nigdy czegoś takiego nie było. Dlaczego teraz po raz pierwszy, prawda?
To wprawia moją osobę w niesmak, no bo faktycznie po prostu dla mnie to jest już przekroczenie jakiejś linii, bo no raczej ja po prostu powątpiewam i na razie nie widzę powodów, żeby, żeby, żeby sądzić, żeby uważać, że, że trzeba przeliczyć wszystkie głosy jakby. To, to powiedział Adrian Zandberg, że mamy instytucje, mamy jakby procedury, prawo po prostu jest jasno określone w tych kwestiach, jakby te protesty i to wszystko ma sobie spłynąć gdzie ma, do Sądu Najwyższego, Sąd Najwyższy ma się tym zająć i jakby no wszystko co zasadne, yy, prawda, rozpatrzeć, no. Yy, i jakby tu nie ma wie- wielkiej logiki.
Minister Bodnar, minister sprawiedliwości, chce, aby Sąd Najwyższy dokonał oględzin protokołów z głosowania ponad tysiąc pięćset komisji. Czy to jest możliwe, czy to jest dobry pomysł?
Ale rozróżnijmy dwie rzeczy. Jedną sprawą są nieprawidłowości, do których doszło w konkretnych komisjach. To z pewnością się zdarzyło, tak jak z pewnością zdarzyło się też i w wielu poprzednich wyborach. Od tego mamy bardzo konkretną procedurę protestów wyborczych, a następnie rozpatrywania tych protestów przez sądy i oględzin kart. I ta procedura powinna, i ta, proszę pozwolić, że dokończę, i ta procedura powinna być stosowana zgodnie z przepisami tam, gdzie zachodzi uzasadnione podejrzenie, że doszło do nieprawidłowości.
A co z tym pomysłem pana ministra Bodnara?
Tyle i aż tyle.
A tymczasem jakby politycy niestety zabawiają się tą sprawą i nadają jej e, wagę, której nie powinna mieć. E, I w tym jest główny problem. E, I podważa się no, de facto naszą demokrację, tak? Co jest no wręcz można powiedzieć skandaliczne i myślę, że powinno się tu używać w miarę, w miarę dużych słów, bo, bo, bo to naprawdę y, może nie być po prostu śmieszne, tak? Jakby ja, ja często się śmieję z polityki, bo, bo jakby jest zabawna. Po prostu ci ludzie nieraz to, co mówią i robią, jest, jest śmieszne. Ale często to jest po prostu śmiech przez łzy, który <laughs> raczej ma, pewnie duża ilość osób się ze mną zgodzi, że mamy dużo jakby dużo okazji, żeby właśnie w taki sposób niestety się śmiać z tego, co się dzieje na naszej scenie politycznej, tak? W ostatnich dniach się raczej zdystansowałem znowu od tego, tak jak na początku i, i trochę nie wiem, na czym ta sytuacja stoi. Wiem, że jakby ostatecznie faktycznie dobili do tych pięćdziesięciu tysięcy protestów, e, że, że trafiła faktycznie taka ilość do Sądu Najwyższego, e, co nie, nie jest jakby żadnym niesamowitym wynikiem, bo jakby zgłaszać można bardzo dużo, ale jakby no po prostu jest kwestia, ile z tego będzie faktycznie zasadne i, i, i czy będzie miało, miało jakąś rację bytu. Czy to po prostu są protesty no bez jakiejś wartości faktycznie merytorycznej i, i po prostu no, Sąd Najwyższy ich nie uzna, że, że trzeba to jakkolwiek zbadać, tak?
Słyszymy o trzydziestu tysiącach protestów wyborczych i faktycznie jest to liczba, która działa na wyobraźnię, ale pamiętajmy, siła protestu wyborczego nie leży w tym, ile jest tych protestów, no ale leży w tym, jaka jest ich jakość, liczy w, leży w tym, czy są one zasadne. Przypomnijmy, że pięć lat temu również zgłoszono prawie sześć tysięcy protestów wyborczych. Pięć lat temu prawie sześć tysięcy, a Sąd Najwyższy uznał zasadność tylko dziewięćdziesięciu dwóch z nich.
Ja wam tylko przypomnę, jeżeli myślicie, że to jest największa liczba protestów, to jesteście w błędzie, ponieważ w dziewięćdziesiątym piątym roku, pamiętacie, magister Aleksander Kwaśniewski, kiedy on wygrywał wybory, wtedy protestów było sześćset tysięcy w Sądzie Najwyższym, sześćset
No.
A i tak
tysięcy.
I ostatecznie był to najpopularniejszy prezydent do dzisiaj.
A potem pięć lat później, tak, w pierwszej turze wygrał wybory.
Tak.
Tak.
jakby można było więcej, to i pewnie dzisiaj by wygrywał.
Myślę, że w tej sprawie naprawdę, naprawdę warto zauważyć, jak no to powraca właśnie, to powraca niestety, jak spopularyzowanym jesteśmy, spolaryzowanym, <laughs> przepraszam, spo, spo, spolaryzowanym społeczeństwem, że aż tak łatwo, bo faktycznie te liczby teraz chyba wchodzą na, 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 na pułapy jakichś czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Faktycznie, że tyle aż ludzi chce, żeby te wybory zostały ponownie przeliczone. No to jest naprawdę dla mnie no niepokojące, niepokojące, bo mi się nie wydaje, żeby ci ludzie no stawiali tą sprawę aż tak jasno, jeżeli właśnie nie ta cała otoczka. Po prostu yy, no tak mi podpowiada <laughs> intuicja, że raczej no yy, ta pewność wśród tych ludzi się pojawiła w tym temacie na skutek tego, że właśnie pan Giertych i no powiedzmy sobie to otwarcie, to środowisko całe Koalicji Obywatelskiej no właśnie pcha tą sprawę i, i stara się <laughs> konsekwentnie ją nagłaśniać, a żeby, a żeby koniec końców coś z tego wyszło, bo jakby nie wiem do końca, po co oni to robią, no bo powątpiewam, że powinni to wygrać na skutek tego, że jakby zostały te głosy policzone ponownie, to powątpiewam, że jakby Rafał Trzaskowski powinien wygrać na skutek tego. Jakby no nie wydaje mi się, żeby matematycznie to tak poszło, a jakby poszło, no to takie totalnie moje osobiste zdanie, ale obawiałbym się, że coś może być z tym nie tak, ale no nie wiem, nie wiem, ale jakby naprawdę ta koalicja piętnastego października jest w tak fatalnej sytuacji, jeszcze patrząc na ich po prostu nastawienie, że byliśmy cudowni, tylko ludzie tego nie wiedzą i trzeba sprawić, żeby się dowiedzieli. No, no patrząc na to, to aż mi po prostu y, nachodzą do głowy obawy, że ktoś tu może coś kombinować y, nie do końca dobrego. Ale no to wiadomo, to jest, to są jakieś teorie wręcz, wręcz spiskowe. <coughs> No ale po prostu mm, różne rzeczy trzeba brać pod uwagę i ja się przynajmniej na nie nie zamykam. Szczególnie, że po prostu to jest co, coś, co sam jakby uważam. Paradoksa- ta, ta, ta sytuacja jest dosyć jakby paradoksalna, bo jakby na to zwrócił też uwagę Adrian Zandberg, że de facto jak te głosy zostaną ponownie przeliczone, to to będzie naprawdę no według Adriana Zandberga wręcz powód do dymisji Donalda Tuska, bo jakby no jakby dopuścić do sytuacji, gdzie też się powołuje na słowa Adriana Zandberga, kilkanaście tysięcy osób, by wtedy, by wtedy się okazało, że mogło brać jakby udział właśnie w tym całym fałszerstwie tych wyborów, No, no, no to jakby no to jest kompromitujące, tak, że jakby służby, państwo wszelako pojęte, no doprowadza do takiej sytuacji, gdzie de facto też potencjalnie wrogi wywiad, tak, jakby obce służby mogą od tak sobie wpływać na nasze wybory, skoro jakby doprowadza się do sytuacji, gdzie kilkanaście tysięcy osób w ogóle bez problemu e, doprowadza do e, sfałszowania wyborów, tak, jakby mm, no to jest, to jest, to jest coś e, naprawdę e, niesamowitego e, pod pewnymi względami, więc, więc to tak jak powiedziałem, tak jak wspomniałem, to może być potencjalnie strzelenie sobie w stopę, tak, przez koalicję piętnastego października.
Ja z wielkim zadziwieniem patrzę na poważniejszych, wydawałoby się, polityków Platformy Obywatelskiej, którzy powtarzają za panem Romanem Giertychem coraz dziwniejsze opowieści. E,
Kogo pan ma na myśli, jeśli chodzi o polityków Platformy?
przecież słyszy pan te wypowiedzi, one są w mediach. E, niestety to jest nie tylko nieodpowiedzialne, ale też chciałem zwrócić uwagę, że dosyć kompromitujące dla strony rządowej. No bo jeśli prawdą byłoby to, co pan mecenas Giertych opowiada światu, czyli że mamy do czynienia z jakimś spiskiem, w którym kilkanaście tysięcy osób jest zaangażowanych, żeby z premedytacją wpłynąć na wynik wyborów, czyli tak naprawdę zaatakować polskie państwo, no to jeżeli to jest prawda, to to jest kompromitujące dla rządu i dla Donalda Tuska.
Dlaczego?
No czy to oznacza, że jest spisek w Polsce, w który jest zaangażowane kilkanaście tysięcy ludzi, ale polskie służby nie zauważyły tego spisku? Czy to znaczy, że w takim razie na terenie Polski służby w ogóle nie kontrolują sytuacji i nie są w stanie przeciwdziałać na przykład działaniom obcej agentury? No jeśli by tak było, jeśli to by było prawdą, no to moim zdaniem to byłby powód do dymisji premiera, bo to byłaby absolutna kompromitacja polskiego państwa i rządu, jeżeli dopuścił do tego, żeby masowy spisek uderzał w podstawy polskiego państwa.
No dobrze.
Jeżeli oni myślą o tym, a muszą myśleć, skoro to robią, e, raczej jest to bardzo prawdopodobne, mm, że im to da korzyści, e, no to Też warto by było, żeby się zastanowili, doszli do takiej refleksji, że to niekoniecznie wszystko jest czarno-białe i w stu procentach tak, jak jakby ktoś może sobie myśleć. Bo no, rzadko kiedy to tak bywa, że yy, coś jest jakby właśnie w stu procentach super. No jakieś tam mogą być yy, pewne problemy, których się właśnie yy, ktoś może nie spodziewać, tak, po danej sytuacji. No i, i, i to może być jedna z nich. To jest właśnie też yy, bardzo ciekawy punkt widzenia, bardzo ciekawy punkt widzenia, yy, który <laughs> dodaje jeszcze tego koloru do tej sytuacji, która po prostu już wręcz pęka, pęka po prostu te pudełko z, nie wiem, kredkami, bo już całe jest wypełnione wszystkimi kolorami tęczy, a tam nadal się wkłada jakieś nowe kolory, tak. Ta, tak to, tak to bym nazwał. Już nic na tą paletkę do malowania tam nie wsadzimy, jakby no możemy, ale czy to jest potrzebne? Czy ten obraz się stanie piękniejszy na skutek tego, że tych kolorów tam wchodzi więcej i więcej i więcej. W końcu się wszystkie ze, so- ze sobą zaczną mieszać i powstanie breja, tak? <laughs> W jakiś bardzo nieładny kolor. E, a przecież chodzi nam o to, żeby ten obraz jednak wyglądał i był piękny. <laughs> No tutaj fajne to było. No fajnie, fajnie tutaj to wymyśliłem, ale no wiadomo, o co chodzi. Już trochę śmieszkuję, jakby mówię pół żartem, pół serio, ale no nadal chodzi o to, że ta sytuacja jest naprawdę czymś nowym, ale nie, niestety nie właśnie, nie w pozytywnym sensie. Niestety nie w pozytywnym sensie. No co, no myślę, że musimy po prostu czekać na rozwój tej sytuacji, co się stanie. I de facto takim moim głównym przekazem tego filmu jest to, żeby po prostu nie popadać w jakąś zbyt daleko idącą stronniczość w takich sytuacjach.
Opozycję.
A pani profesor, która deklarowała bardzo jasno swoje sympatie polityczne, na Rafała Trzaskowskiego pani mówiła, że zagłosuje.
Nic ja wiem.
Pani będzie podważała ten werdykt wyborczy?
Panie redaktorze, jeżeli będą podstawy, to prawdopodobnie tak, ale na razie podstaw nie widzę.
A są? Mhm.
Bo to, co się na razie dzieje, mimo tych pięciu tysięcy stu protestów złożonych, w tym sztab, moment, w tym sztab Rafała Trzaskowskiego, nie daje to podstaw do kwestionowania wyniku całości.
Ale chyba, chyba głównie o to samo są te, prawda?
No być może tam się zmienią pewne liczby i faktycznie, jeżeli jest tak, Że trzeba tam zmienić pewne liczby, no to, no to zmienią, no. Natomiast na razie chodzi o trzysta sześćdziesiąt tysięcy głosów, więc nie będzie. I na razie nie ma żadnych podstaw do kwestionowania ogólnego wyniku wyborów, więc nie mam powodu kwestionować niczego. I pan prezydent elekt rzeczywiście nie jest moim panem prezydentem, nigdy tego nie ukrywałam, co nie zmienia faktu, że absolutnie nie interesuje mnie, tak jak zresztą wielu co spokojniejszych Polaków, jakaś awantura w ojczyźnie. A to, że ktoś tam będzie mówił, a pana to wybrali, niech sobie mówi. To tylko świadczy o klasie człowieka.
No i to raczej właśnie są y, afery y, na, na, napędzane kontrowersją, tak? Y, a nie mm, właśnie jakimiś argumentami y, dużej wagi, tak? To, no, ja tam nie widziałem jakichś potężnie silnych argumentów ze strony y, ludzi, którzy y, no, się jakoś bardzo domagają, y, ażeby mm, do tego ponownego przeliczenia wszystkich głosów faktycznie doszło. Y, Też chciałbym zwrócić uwagę, że nie jestem do końca przekonany, znowu mi intuicja podpowiada, że niekoniecznie może być tak kolorowo z tym, żeby przeliczyć te wszystkie głosy znowu. Ja bym się jakoś mocno nie zdziwił, gdyby się okazało, że już jakiejś części z tych głosów nie ma, więc nie można ich przeliczyć. Jakby yy, podejrzewam, że takie sytuacje mogą mieć miejsce i dlatego też nie jestem yy, aż tak pozytywnie yy, do tego <laughs> nastawiony.
Czyli ci, którzy mówią, że, po, że te wybory są sfałszowane i tak dalej, i tak dalej, oni ujadają?
O tak, oni po...
I to mówi pani profesor Pietrzyk-Zieniewicz, kochani moi.
A tak, panie redaktorze, no bo trzeba wreszcie zachować jakiś pion w tym wszystkim. Naprawdę Polską nie można się bawić, a już na pewno nie w taki sposób. Policzyć, przypieczętować. Jeżeli będą powody, będę protestować razem z tymi, którzy protestować będą. Jeżeli wyjdzie z tych obliczeń, to prosta matematyka i powodów takich nie będzie, pochylę głowę i stwierdzę, że większość chciała inaczej. Więc nie wolno tutaj zaczepiać o sprawy, których nie da się udowodnić. Nie wolno zaczepiać nikogo, powtarzam, i to w myśl idei, że to o Polskę chodzi, a nią się bawić nie wolno.
Polską bawić się nie wolno. Polską bawić się nie wolno.
Nie wolno.
No, więc dwadzieścia trzy minuty materiału. To, to, to w sumie wszystko w tym temacie. A raczej co miałem do, do powiedzenia. No.
No, dziękuję wam serdecznie bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć, cześć!